Nazywam się Asia Orłowska i jestem mamą 4-miesięcznej Ani. Ania choruje na SMA1, rdzeniowy zanik mięśni typu najcięższego. Jest to choroba genetyczna, w której to obumierają neurony w rdzeniu kręgowym odpowiadające za pracę mięśni, w tym mięśni oddechowych i mięśni przełyku, doprowadzając ostatecznie do niewydolności oddechowej i śmierci. O chorobie tej dowiedziałam się 9 września tego roku i do dzisiaj nie mogę się z tym pogodzić, że moja maleńka Ania być może nigdy nie będzie mogła bawić się ze mną i nie będzie miała na tyle siły, aby mnie przytulić. Jest jednak nadzieja w postaci terapii genowej, w ramach której to Ania otrzyma lek, który zastąpi jej uszkodzony gen. Koszt tej terapii wynosi 9,5 miliona złotych. Kwota ta jest niemożliwa do uzbierania przeze mnie i przez moją rodzinę.
Moja malutka kuzynka Ania musi zebrać 9 milionów złotych na najdroższy lek świata, który uratuje jej życie. Niemożliwe? 5 bramek Roberta Lewandowskiego w 9 minut. Możliwe.
Wygrana Bayernu w Lidze Mistrzów w 2020 roku. Możliwe?
30 razy tytuł mistrza Niemiec? Możliwe.
20 razy zdobyty Puchar Niemiec? Możliwe?
Wierzymy, że z waszą pomocą
i nam uda osiągnąć się to, co niemożliwe.
Zagrajmy do wspólnej bramki!
Niemożliwe! Jest możliwe!